Dzień dobry Państwu, nazywam się Izabela Bondyra, jestem specjalistą chorób wewnętrznych i alergologii, pracuję w Medicus Clinic. Pytają nas Państwo często, czy alergicy są bardziej narażeni na zakażenie koronawirusem. Otóż z danych, które dostarczane nam są przede wszystkim od naukowców z Chin, nic nie wskazuje na to, żeby alergicy częściej zarażali się koronawirusem, czy żeby ich przebieg choroby, jeśli już zostaną zarażeni, przebiegał bardziej intensywnie. Wręcz pokazuje się takie różnice wiekowe. Na alergię częściej chorują osoby młode, dzieci, nastolatki, osoby mniej więcej do 40 roku życia. Natomiast zakażają się koronawirusem i ciężej przechodzą z objawami klinicznymi osoby w starszym wieku, powyżej 60 roku życia. Także na podstawie tych obserwacji, biorąc pod uwagę różnice w występowaniu alergii i zakażenia koronawirusem w różnych grupach wiekowych, raczej wygląda na to, że alergicy, czyli osoby młode, jeśli zakażenie wirusem w ogóle przechodzą, to przechodzą go albo w sposób bardzo łagodny, albo wręcz bezobjawowy. Czyli można na tej podstawie sądzić, że alergia nie wpływa na przebieg zakażenia koronawirusem, nie zwiększa ciężkości choroby i nie zwiększa częstości zachorowania na COVID-19. Drugim problemem jest obawa przed stosowaniem leków sterydowych u pacjentów z astmą. Te leki sterydowe u pacjentów z astmą stosowane są w sposób wziewny, w inhalatorach. Są to leki bezpieczne, które wchłaniają się tylko i wyłącznie miejscowo w obrębie oskrzeli. Nie wpływają na ogólną odporność i nie można ich odstawiać teraz w tej sytuacji epidemicznej w Polsce. Mogłoby to skutkować z utratą kontroli nad astmą i nasileniem objawów astmy, czyli nasileniem duszności, nasileniem kaszlu, trudności w oddychaniu. Także pacjenci, którzy stosują leki wziewne w inhalatorach, leki sterydowe, bo to są leki, które przede wszystkim leczą te objawy astmy, nie muszą się obawiać ich stosowania i nie odstawiają tych leków, nie mogą ich odstawiać w tym okresie narażenia na koronawirusa.